Cześć ludzie, będziemy dzisiaj robić pierogi. Będę robić na dwa sposoby. Zaczniemy od ciasta. Potrzebujemy, mam mąkę pszenną, mam mąkę krupczatkę, mam wrzącą wodę i mam masło. Masło dodajemy do wrzątku. Niech nam się rozpuści. No, trochę dużo. W takiej misie pojemniku połączę mąkę pszenną, mąkę krupczatkę i dodajemy wodę. Zaraz to się rozpuści, to dodamy więcej. Ja na razie łączę w misce, żeby nie narobić takiego syfu, a później będę wyrabiać na blacie. Tak wygląda zrobione ciasto. Umieszczę je teraz w miseczce i odstawię na godzinę, żeby sobie odpoczęło. Zanim zacznę robić pierogi z sera, sobie zrobię takie kulki, bo będę je nakładać na ciasto, żeby było mi łatwiej. Wycinamy kółka, nakładamy truskawkę, posypujemy trochę cukrem Nakładamy placek, drugi, trzeci i czwarty. Ja się wspomagam łyżką do zlepienia. Podsypię sobie trochę mąką, bo mi się te pierogi zaczynają przyklejać do spodu. I wycinam kółko ponownie. Ciasto jest fajne, elastyczne i fajnie się skleja. I ostatni z tej porcji ciasta. Tak wyglądają przygotowane pierogi z truskawkami i serem. Będziemy je wrzucać za chwilę do wrzątku. Zagotowała nam się nasza woda na pierogi. Teraz nic nie będzie widać. I wrzucamy pierogi do wody.
Odsączamy z wody. Tak wyglądają pierogi nadziane truskawkami i serkiem. Polane są roztopionym masłem.